Popatrzcie jak. Jak zrobić lemura?
Okej.
Na naszej stronie miniminiplus.pl znajdziecie wzory, z których razem z rodzicami możecie wyciąć szablony, z których powstaną brzuch, łapki i głowa.
A co to? Okej.
Do zrobienia lemura potrzebne będą kolorowe szablony, biały i czarny pasek wycięty z papieru, nożyczki, kolorowe kredki i klej.
Są. Jest. Są. Są. Jest.
Najpierw robimy brzuch. Wycięty prostokąt zwijamy trochę jak rożek do loda. Właśnie tak. Mamy brzuch. Musimy wyciąć nogi, ręce i głowę.
Uważaj na palce.
No i jeszcze bardzo ważny dla lemura ogon. Dwa paski papieru, czarny i biały, sklejamy na końcu i zwijamy jak harmonijkę. I tak na zmianę. Końcówkę sklejamy. Teraz wycinamy głowę. Naklejamy wszystkie części na biały wzór. Rysujemy oczy i buzię. Śmieszną minę ma lemur. Przygotowane części musimy skleić. Popatrzcie. Brzuch sklejamy z łapkami z jednej i drugiej strony. Później głowa i ogon. Poznajecie? Przepięknie. Lemur jak prawdziwy. A może spróbujecie zrobić jeszcze kilka lemurów? Na naszej stronie miniminiplus.pl Kochane zwierzaki znajdziecie fajnych zwierzaków.
Dwa lemury. Co za szok!
Dobrej zabawy.
Kochane zwierzaki. Wiesz, lemur. Kochane zwierzaki, jak ten wysoki, i małe, dzikie, wodne i lądowe. 2012.